Emocjonujemy się opaskami czy zegarkami połączonymi ze smartfonami i wspomagającymi nasze proste, niecyfrowe życie. Ułatwiamy je sobie na każdym kroku, te życie oczywiście, wynajdując powody do korzystania choćby ze szczoteczek z Bluetoothem, dzięki którym odkrywamy, jak myjemy zęby i co powinniśmy w tym względzie poprawić. Chronimy się za pomocą nowoczesnych technologii, takich jak First Sign Hair Clip, gadżet dla kobiet wyposażony w akcelerometr, żyroskop i mikrofon, który reaguje na intensywne ruchy mogące być wynikiem ataku. Zaczyna wówczas nagrywać i jednocześnie wzywa pomoc. Nosimy ze sobą i na sobie coraz więcej technologii, która ułatwia nam życie. Niedosłyszący wspierają się ślimakowymi wszczepami, niedowidzący coraz lepszymi soczewkami, a niepełnosprawni sztucznymi kończynami. Co prawda pierwszą transplantację głowy zaplanowano dopiero na rok 2017, ale to nie znaczy, że wcześniej nic do niej nie wszczepimy. Wszak prorocy cyberpunka przewidywali mroczną przyszłość, gdy nasze umysły będą połączone z komputerową siecią, a nasze ciała okablowane i odmienione przez wszczepy. A ta przyszłość wcale nie jest tak daleko, jak mogłoby nam się wydawać. Nie tak dawno sztokholmska firma Epicenter wszczepiła swoim pracownikom czipy. Tylko tym chętnym, ale ponoć takich nie brakuje. W firmie tej coraz więcej osób nie używa kluczy, kart czy haseł. Dzięki wszczepionemu w rękę chipowi pracownicy nie tylko otwierają drzwi, ale logują się do komputera czy uruchamiają drukarkę. Ba, wymieniając uścisk dłoni, wymieniają się też danymi, niczym wizytówkami. No dobra, tak naprawdę muszą zbliżyć rękę do smartfona, by przekazać informacje, ale i tak żadne papierki nie przechodzą z rąk do rąk. Pomysłodawcy zapewne są już o krok dalej i łatwo sobie wyobrazić kolejne pomysły. Płacenie w stołówce i w automatach, uruchamianie służbowych aut, dostęp do konta firmy, kontrola czasu pracy. Co ciekawe, chipów w firmie nie wszczepia lekarz, a tatuażysta. Ponoć zabieg nie boli bardziej niż zastrzyk. Tak dla przypomnienia dodam tylko, że już od końca lat 90. Mark Gasson z Uniwersytetu w Reading wszczepia niewielkie urządzenia ochotnikom. Jak widać, pierwsze kroki ku przemianie ludzi w cyborgów już wykonaliśmy. Im więcej osób odkryje, jak te implanty są użyteczne, tym bardziej się one rozpowszechnią. Z czasem nieposiadanie wszczepu stanie się równie dziwne, co dzisiaj niekorzystanie z komórki.